Naszym gościem podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach jest pan Dariusz Śliwowski, wiceprezes Agencji Rozwoju Przemysłu. Panie prezesie, polskie firmy mają dosyć duże osiągnięcia w przemyśle, tak szeroko określając, w przemyśle kosmicznym. Jakie finansowanie i jakie projekty będzie współfinansować Agencja Rozwoju Przemysłu?
Polski przemysł kosmiczny jest, jakby to określić, na etapie przedszkolnym, bo cała branża w Polsce to jest kilkaset, no długie, że kilkaset, na pewno mniej niż 1000 osób, którzy pracują we wszystkich firmach związanych z sektorem. Tak oddziałach firm międzynarodowych, jak i polskich startupach, jak i uznanych polskich instytucjach, tak jak na przykład Centrum Badań Kosmicznych. Uważamy, że choć ta branża jest mała, to ona jest bardzo ważna z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że jest inspirująca, po drugie dlatego, że daje nadzieję na możliwość wykorzystania talentów młodych inżynierów, naukowców, którzy chcą coś osiągnąć. Dlatego, że jest modna na świecie i to nie dlatego, że celebryci wykreowali modę, tylko po prostu jest to biznes, który ulega wielkim przemianom. Tak zwana pojęcie, filozofia tak zwanego New Space powoduje, że coś, co kiedyś było jeszcze kilka lat temu zarezerwowane dla administracji rządowej, dla agent takich jak NASA albo wielkie, wielkie korporacje, dzisiaj staje się dostępne dla startupów. Spadła cena wyniesienia kilograma na orbitę okołoziemską, elektronika została zminiaturyzowana, niezawodność wzrosła, mnóstwo aspektów, które spowodowały, że technologie kosmiczne stały się dostępne. Technologie kosmiczne to nie tylko to, co leci na orbitę, czyli tak zwany upstream, ale to też to, jak się później z tych technologii kosmicznych i z satelitów korzysta na Ziemi, czyli downstream, ale także wszystko to, w jaki sposób technologie kosmiczne wpływają na świat wokół nas. Mnóstwo, mnóstwo urządzeń, rozwiązań technicznych, które nas otaczają, tak naprawdę zostały wytworzone pierwotnie na potrzeby takich high-techowych przemysłów jak lotnictwo, kosmonautyka. A więc tak naprawdę jesteśmy także w Polsce świadkiem tego, w jaki sposób te technologie kosmiczne promieniują i sektor promieniuje na świat ziemski. Dlatego chcemy to wspierać, dlatego to wspieramy. Wspieramy to na różne sposoby. Przez inwestycje bezpośrednie. Jesteśmy udziałowcem jednej z polskich firm przemysłu kosmicznego. Planujemy potencjalnie kolejne inwestycje w takie wybrane obszary, które naszym zdaniem są najbardziej twórcze dla zaanimowania pewnych działań, bo ten poziom już jakiś osiągnęliśmy jako branża. Całe wyzwanie, które przed nami stoi, to żeby pójść krok dalej, zrobić bardziej zintegrowane i skomplikowane projekty. A więc wejścia bezpośrednie wejścia kapitałowe, pożyczki dla firm innowacyjnych, które też udzielamy. Mamy taki przykład Historycznej firmy, która wzięła od nas pożyczkę na zakup licencji na produkcję substancji chemicznej, która jest głównie do przemysłu kosmicznego, laboratoriów, napędów kosmicznych, ale dzisiaj największy biznes robią na tym przez sprzedaż tejże substancji chemicznej do sektora zbrojeniowego, bo tam jest największe zapotrzebowanie, ale tak naprawdę właśnie to jest przykład tego, o czym mówiłem, o tym promieniowaniu kosmicznym, które wpływa na nasze ziemskie życie. Mamy taki program wsparcia otwartych innowacji, sieci otwartych innowacji, który też możemy finansowo wesprzeć projekty zakupu innowacji przez małe i średnie firmy innowacyjne. I na to wszystko, czy to są te instrumenty finansowe, oprócz tego prowadzimy bardzo dużą liczbę działań w zakresie animowania rozwoju sektora, promowania wymiany technologii, sieci otwartych innowacji, współpracy. Taka mała rzecz, ale też wydaje mi się bardzo, bardzo ważna, to finansujemy staże kosmiczne, czyli tak naprawdę współfinansujemy zatrudnienie młodych absolwentów uczelni i inżynierów, którzy wchodzą na rynek kosmiczny. Dzięki temu ich koszty pracy są niższe dla pracodawców, którzy, tak jak powiedziałem, to nie jest branża bardzo bogata w Polsce, więc taki zastrzyk jest dla nich ważny. Nasza praktyka pokazuje, że wszyscy ci, którzy przeszli przez staże, znaleźli zatrudnienie u swoich pracodawców. A więc to też instrument, który realizujemy i też wydaje się bardzo dobrze wpływa na rozwój branży.